Poza tym światem pojawia się ta inna rzeczywistość i dla tej innej rzeczywistości człowiek na tym świecie przyjmuje swój los, nawet kiedy jest on losem męczennika.
Pan Bóg zostawił człowiekowi wolną wolę i my możemy czynić dobro lub zło.
Tutaj nie było żadnej litości, tutaj nie było żadnego zahamowania.
Co się dzieje w duszy człowieka, który konfrontuje się z możliwością śmierci, zadanej w sposób gwałtowny.
To byli w ogólnym nauczaniu wyzwoliciele, to byli dobrodzieje.
Podpalali kościoły, niszczyli, aresztowali, zastraszali, wpadali do naszych klasztorów.
Władze w ogóle na tych terenach wyzwolonych objęły sowieckie komendantury wojenne i tam komendant sowiecki był panem życia i śmierci.
Wykonują rozkazy swojego dyktatora. Dyktator mówi, żołnierz idzie. Na tym to polega.
Wiele kobiet no, przeżywało swoistą traumę.
Męczeństwo no, jest udziałem prawie każdego człowieka, który umiera. Tylko pytanie, jak ono jest przeżyte.
Wyciągnęło ich trzech ruskich, zabrali na komendanturę.
Była gwałcona przez grupę około trzydziestu czerwonoarmistów.
Każdy człowiek może zostać świętym.
Siostra Meluzja, siostra Felicitas, siostra Acutina, siostra Sapiencja, siostra Adelheidis, siostra Adela, siostra Sabina, siostra Rosaria, siostra Eldelburgis, siostra Paschalis.
Myślę, że najtrudniejsze w tej pracy to jest takie towarzyszenie osobom bezdomnym. Masz urodziny, Józio? No to musimy jakąś niespodziankę przygotować.
My nie jesteśmy przygotowani na męczeństwo, nie jesteśmy przygotowani na to, że kiedyś w jakimś wyborze trzeba będzie postawić na to, czy jestem wierny sobie i przyjmuję męczeństwo, czy też zrobię wszystko, żeby tego męczeństwa uniknąć.
I nawet przełożeni w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku starali się o to, żeby proces rozpocząć, ale to nie było możliwości, bo nie była sprzyjająca okazja na to.
Sprawy te zostały utrącone, ponieważ tłumaczono to wyższą koniecznością. Czyli po prostu odgórny nakaz, żeby się tym nie zajmować w ogóle.
Ojciec Święty Jan Paweł drugi taki bardzo donośnym głosem powiedział, żeby wydobywać z kart imiona tych wszystkich, którzy ginęli z miłości ku Panu Bogu, z miłości do ojczyzny, czy z powodu prześladowań.
Co kilkadziesiąt lat jest dokładnie ta sama sytuacja, powtarza się na świecie.
To jest, to jest coś nie do pomyślenia. dwudziesty pierwszy wiek, po takiej lekcji wyjątkowej, jaką była druga wojna światowa, przeżywamy coś podobnego.
Patrząc na to, jak zachowują się przede wszystkim ci żołnierze, to można powiedzieć, że przez te siedemdziesiąt lat, tak, to jest osiemdziesiąt lat już, tak naprawdę to nic się w ich mentalności nie zmieniło.
To jest dużo, dużo większa tragedia niż i my możemy, ja mogę coś zrobić, ale po prostu rozumiem, że tak, jedna paczka trafiła do jednej jakiejś rodziny.
Pani była gwałcona przez trzech Rosjan. Powiedzieli jej, że jak chcesz żyć ze swoimi dziećmi, to bądź cicho, jutro też przyjdziemy.
Gwałt to jest ze wszystkich możliwych najokrutniejszych rzeczy, które można zrobić człowiekowi, jedna z najbardziej traumatycznych rzeczy.
Tak, te, te, ten akurat piasek to jest z Doniecka.